Perpetrator then blinked two sets of eyelids.
Zamrugał dwiema parami powiek.
You mean blinked with both eyes?
Czyli mrugnął dwojgiem powiek?
No, sir, he blinked one set, then he blinked a completely different set.
Nie, najpierw jednymi, potem zupełnie innymi.
You know, like high beams and low.
To coś jakby długie i krótkie światła.
Was that uh, before or after he drew the weapon that he claimed evaporated into a million?
To było przed czy po tym, jak jego broń wyparowała w milion cząstek?
After, sir.
Po.
And uh, why is it none of the other officers saw either of these two events?
Czemu inni funkcjonariusze tego nie widzieli?
Well, sir, some of the other officers are a little soggy around the midsection.
Mają nadmiar ciała w okolicach pasa, więc zostali w tyle.
I guess that's why they weren't able to keep up.
Hey, Edwards, if you were half the man I am,
Gdybyś choć w połowie mi dorównywał, dorównuję ci dokładnie w połowie.
What are you talking about? I am half the man that you are.
what is your problem?
W czym problem?
My problem is you being all up in my damn face.
W tym, że mnie wkurzasz.
That's my problem.
You know, I think he threw him off.
Na pewno zepchnął go z dachu.
It's arguably maybe you next.
I want to
Hey,
Chcę o tym
talk to you.
ten minutes, you take your best
porozmawiać. Za
Outside,
shot.
dziesięć minut pokażesz mi, co umiesz.
now.
Take ten minutes on a Stairmaster, you punching bastard.
Poćwicz dziesięć minut na steperze, pieprzony tuczniku.
I believe you. Laurel Weaver, Deputy Examiner.
Ja ci wierzę. Laurel Weaver, biegła sądowa.
Find me at the morgue on twenty-sixth. I'll show you.
Zapraszam do kostnicy, zobaczysz coś.
Oh, wait a minute.
Zaraz.
Hey, wait a minute.
Zaczekaj.
Excuse me. You're Doctor Weaver with...
Pani doktor Weaver z biura koronera badająca sprawę N N? Zgadza się.
Will you get this, please?
Proszę tu spojrzeć.
Some night, huh?
Niezwykła noc.
Yeah, some night.
Właśnie, niezwykła.
Those were gills, not eyelids.
To były skrzela, nie powieki.
Gills. He was out of breath.
Skrzela. Dusił się.
Who are you?
Kim jesteś?
Did he say anything to you?
Mówił ci coś?
Yeah, he said the world was coming in.
Tak, że świat się skończy.
Did he say when?
Mówił kiedy?
Would you recognize that weapon he was using?
Czy rozpoznałbyś jego broń? Na sto procent.
Absolutely.
Well, come on, let's take a look.
No to jedziemy.
Wait, wait a minute, wait a minute.
Zaraz.
Look, I, I got tons of paperwork.
Mam masę papierków.
Right, it's all done.
Wszystko wypełnione.
Good work, Edwards.
You really ran this dude down on foot.
Brawo, Edwards.
That's tough, kid.
Dogoniłeś go. Ostry jesteś. Podwójnie ostry.
Well, well, well.
No, no, no.
Moving right in, are we? Think we own the place?
Wprowadzamy się? Chata jest nasza.
I get a little eviction notice for you boys.
Mam nakaz eksmisji, chłopcy.
Just what exactly do you think you're doing here?
Co tu robisz?
Uh, taking care of your pest problem.
Likwiduję to robactwo.
Pest problem.
Robactwo? Robactwo?
Yeah, you got a hell of an infestation.
Tak, prawdziwa zaraza.
You know, I've noticed an infestation here.
Zauważyłem tu zarazę.
Everywhere I look, nothing but undeveloped, unevolved, barely conscious pond scum.
Gdzie spojrzę, wszędzie niższe gatunki bagiennej hołoty przekonane o swojej wyższości, zaaferowane swoim krótkim, bezcelowym życiem.
Totally convinced of their own superiority as they scurry about their short, pointless lives.
Well, yeah.
No właśnie.
Uh, don't you want to get rid of them?
Nie chcesz się ich pozbyć?
Um, the worst way.
I to strasznie.
Where are you going?
A ty dokąd?
Yo. Hey, man, what the hell is all this?
O co w tym wszystkim chodzi?
Back in the mid nineteen fifties, the government started a little underfunded agency with the simple and laughable purpose of establishing contact with a race not of this planet.
W połowie lat pięćdziesiątych rząd powołał małą, niedofinansowaną agencję, której celem było nawiązanie kontaktu z kosmitami.
Gentlemen, if you look directly at the end of this device, we'll administer the eye test.
Patrzcie na końcówkę.
Everybody thought the agency was a joke, except the aliens who made contact March second, nineteen sixty-one, outside New York.
Wszyscy kpili z wyjątkiem kosmitów, którzy drugiego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku nawiązali kontakt.
There were nine of us the first night, seven agents, one astronomer, and one dumb kid who got lost on the wrong back road.
Tamtego pierwszego wieczora było nas dziewięciu, siedmiu agentów, astronom i pewien głupi, zagubiony dzieciak.
Oh, you brought that tall man some flowers.
Wręczyłeś temu dużemu kwiaty.
This way.
Tędy.
They were a group of intergalactic refugees.
Międzygalaktyczni uchodźcy chcieli zrobić z Ziemi wolną strefę dla istot bez planet.
Wanted to use the Earth as an apolitical zone for creatures without a planet. Did you ever see the movie Casablanca?
Widziałeś Casablankę?
The same thing, except no Nazis.
To samo, ale bez nazistów.
Oh. We agreed that we conceal all the evidence of their landing.
Zgodziliśmy się, od tej pory ukrywamy ślady ich lądowania.
So these are real flying saucers, and the World's Fair was just a cover-up for their landing.
Więc targi światowe były tylko przykrywką dla U F O? A widzisz inny powód, by organizować je w Queens?
Why else would we hold it in Queens? More non-humans arrive every year, and they live among us in secret.
Z każdym rokiem przybywa ich więcej.
Uh, look, I'm sorry, not to change the subject or anything, but when was the last time you got a CAT scan?
Wybacz, nie zmieniam tematu, ale kiedy robiłeś ostatnio tomografię mózgu?
About six months ago, it's company policy.
Pół roku temu, jest obowiązkowa.
All right, you should make another appointment.
Powtórz badania.
Uh, look, tell your boy Zed I had an absolutely wonderful time, and thank you for everything, but uh, why don't you show me the door?
Powiedz Zetowi, że wspaniale się ubawiłem. Dziękuję bardzo, ale wskaż mi drzwi.
All right.
No dobrze.
I'm gonna get some coffee. You want some coffee?
Napiję się kawy. Chcesz? Nie, dzięki, nie trzeba.
No, thank you, I'm fine.
How you doing, fellas?
Jak leci?
That's not decaf, is it?
Z kofeiną i z cynamonem.
Oh, don't tell me we only got that powder stuff for cream again. I hate that stuff.
Mleczko tylko w proszku? Nienawidzę tego.
Oh, good.
To dobrze.
You guys get along all right?
Dajecie sobie radę?
Well, don't work too hard.
Nie przepracujcie się.
Sure you don't want some coffee?
Na pewno nie chcesz kawy?
All right, kid, here's the deal.
Więc tak. W tej chwili na Ziemi przebywa około tysiąca pięciuset kosmitów.
At any given time, there are around fifteen hundred aliens on the planet. Most of them right here in Manhattan.
Większość na Manhattanie.
And most of them are decent enough.
Uczciwie zarabiają na życie.
They're just trying to make a living.
Cab drivers.
Jako taksówkarze?
Now, not as many as you'd think.
Mniej niż myślisz.
Humans, for the most part, don't have a clue.
Ludzie nic nie wiedzą.
They don't want one or need one either.
Nie chcą i nie potrzebują wiedzieć.
They're happy. They think they have a good bead on things.
Są szczęśliwi, przekonani, że rozumieją świat.
Uh, well, why, why the big secret?
Po co te sekrety?
People are smart. They can handle it.
Ludzie są cwani, zrozumieliby.
A person is smart. People are dumb, panicky, dangerous animals, and you know it.
Cwane bywają osoby, ludzie to durne, płochliwe, niebezpieczne zwierzęta.
fifteen hundred years ago, everybody knew the Earth was the center of the universe.
tysiąc pięćset lat temu wszyscy wiedzieli, że Ziemia to środek kosmosu. pięćset lat temu wiedzieli, że jest płaska, a ty piętnaście minut temu wiedziałeś, że ludzie są na Ziemi sami.
five hundred years ago, everybody knew the Earth was flat. fifteen minutes ago, you knew that people were alone on this planet.
Pomyśl, co będziesz wiedział jutro.
Imagine what you'll know tomorrow.
What's the catch?
W czym tkwi kruczek?
Catch. The catch is you will sever every human contact.
W tym, że zerwiesz kontakty z ludźmi.
Nobody will ever know you exist anywhere.
Nikt się nie dowie, że istniejesz. Nigdy.
Ever.
I'll give you the sunrise to think it over.
Masz czas na decyzję do wschodu słońca.
Hey, is it worth it?
K. Warto?
Oh, yeah, it's worth it.
Tak, warto.
If you're strong enough.
Jeśli starczy ci sił.
Observation. The heart of our little endeavor.
Obserwatorium, serce agencji.
Uh, meet the twins. And Bob.
Bliźnięta Blab i Bob.
This map shows the location of every registered alien on Earth at any given time.
Śledzą każdego kosmitę na Ziemi.
Some of them under constant surveillance.
Niektórych non-stop. Tu widzisz samych kosmitów.
Everyone on those screens is an alien.
Na pozór są normalni, ale prywatnie...
In public, they're as normal as you are, but in private, well, you'll get the idea.
Zobaczysz.
Oh, man.
O rany.
Doesn't make any sense, does it?
Ciężko to pojąć, co?
Well, no, it makes perfect sense.
Nie, wręcz przeciwnie.
When I was in third grade, everybody told me I was crazy, but I knew our teacher had to be from, like, Venus or something like that.
W trzeciej klasie uznali mnie za czubka, bo mówiłem, że nasza pani jest z Wenus.
Miz Edelson, Jupiter, actually.
Pani Edelson z Jowisza, z jednego z księżyców.
Well, one of the moons.
Revolve. Class.
Dzieci, proszę o ciszę i uwagę.
I have to tell you one more time.
Jeśli będę musiała znów to powtórzyć...
Edwards, let's put it on.
Edwards, ubierz się.
Put what on?
W co?
The last suit you'll ever wear.
Swój ostatni garnitur w życiu.
You will dress only in attire specially sanctioned by M I B Special Services.
Będziesz nosił ubrania zatwierdzone przez F W C.
You'll conform to the identity we give you.
Zmienisz tożsamość, będziesz jadł, co ci każemy i mieszkał, gdzie ci każemy.
Eat where we tell you, live where we tell you. From now on, you'll have no identifying marks of any kind.
Z tą chwilą tracisz cechy umożliwiające identyfikację.
You will not stand out in any way.
Tracisz indywidualność.
Your entire image is crafted to leave no lasting memory with anyone you encounter.
Wykreowaliśmy ci imidż, który nie zapada w pamięć.
You are a rumor, recognizable only as deja vu and dismissed just as quickly.
Będziesz rozpoznawany jako déjà vu i równie szybko zapominany.
You don't exist, you were never even born.
Nie istniejesz, nie urodziłeś się.
Anonymity is your name.
Anonimowość to twoje imię.
Silence, your native tongue.
Milczenie to twój język ojczysty.
You are no longer part of the system.
Nie stanowisz już części systemu.
You are above the system, over it, beyond it.
Stoisz ponad nim, poza nim.
We're them, we're they.
My to oni.
We are the men in black.
Jesteśmy facetami w czerni.
You know what the difference is between you and me?
Wiesz, czym się różnimy?
I make this look good.
Ja w tym dobrze wyglądam.